Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Życie Wieśniaka. Dzisiaj szybka informacja z giełdy. Aktualnie na dzień dzisiejszy wartość mojego konta jest to 4886 zł i 33 grosze. Od ostatniego odcinka wpłaciłem 1000 zł. No i są pewne zmiany. Na IKE jest to 148,98, strata 4,54, ale IKE pomijam, bo mówię, tutaj jeszcze nie mogę pokazać. Na moim głównym koncie na XTB mamy zarobek 37 zł 46 groszy, jest to 5,72%. No wiadomo, to Rafako zbankrutowało, jest strata 100%. Także tutaj nie ma nic, ja tego zamknąć nie mogę, to mnie tylko denerwuje już teraz. Zacząłem inwestować już tylko w XTB i tak naprawdę w Dino. Gdzie ja to Dino mam teraz? Dino teraz znowu spadło. Dino mam zakupiony na wartość 1098 zł. 23 akcje i 16 setnych. Cena otwarcia średnia to jest 48,31. Teraz jest wartość akcji 47,50. Zysk mamy minus 20 zł, ale on to tak co chwilę skacze. Zaraz Wam pokażę, jak widzicie. No ja tutaj za 50,36 kupiłem 2,5 akcji, ale to był błąd. To było po splicie akcji. No i co? Teraz poczekam, jak cena akcji wzrośnie tak na 48,90, sprzedam wszystko, nieważne, że te 2,5 akcji będzie z stratą. I później znowu poczekam, jak spadnie poniżej 47, zakupię i tak będę pomnażał swój majątek. Z XTB jest troszeczkę inaczej. Bo jak widzicie, miał tutaj duży spadek, wzrost, spadek, powoli się budował, spadł i teraz zaczął wzrastać. Na XTB czekam, aż cena podejdzie pod 90 zł. Wtedy sprzedam. No tam jak będzie 86, 87 zł, to już będę się zastanawiał. Sprzedam i wtedy znowu będę czekał, aż spadnie troszeczkę i znowu zakupię, tak?
XTB to jest, jak tak widzę, spółka, która, jak widzicie, ma spadki, później ma w takiej, stoi w miejscu z lekkim wzrostem, później gwałtownie wystartuje w górę i później znowu spada, wzrasta, spada, trzyma się teraz i teraz zaczyna znowu wzrastać. Czy sprzedam na szczycie? Czy mi się to uda? Nie wiem. Zobaczymy. Ale jak już widzicie, lecimy dalej. Dziś za 2 tygodnie może uda mi się sprzedać złom, to znowu sobie coś wpłacę. Za 2 tygodnie będę miał znowu wypłatę, to znowu sobie coś wpłacę i będziemy budować pierwszy milion. Dziękuję Wam za ten szybki, krótki i odcinek z informacji z giełdy. Dzięki, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.